Nie wiem jak wy, ale ja zupełnie nie spodziewałem się, że z tak małej kałuży może wyskoczyć tak duży rekin. <laughs> Niedawno w Battlefield 1 został dodany całkiem fajny easter egg i w tym filmie chcę wam pokazać krok po kroku, co należy zrobić, żeby tego rekina uwolnić, ponieważ każdy z was, myślę, jest w stanie to zrobić i jest to naprawdę dosyć proste. Otóż, jak sami widzicie, w tym miejscu przed wykonaniem czegokolwiek znajduje się tylko trochę wody. Na szczęście na tej mapie możemy znaleźć trzy zawory i tak jeden z nich znajduje się na zewnątrz, przy fladze A. Tam musimy wykopać dziurę w ziemi. Nie mam zielonego pojęcia, jak ludzie to znaleźli, czy kopali w ogóle we wszystkich możliwych miejscach na mapie, żeby znaleźć jakieś zawory. W każdym razie tam na przykład dynamitem możemy zrobić dziurę i znaleźć ten zawór. Drugi, biegniemy po prostu do środka budynku, tam trzeba w pewnym momencie skręcić do takiego dosyć ciemnego pokoiku i pod ścianą znajdziemy drugi zawór. Trzeci również jest dalej w środku budynku. One te obydwa się znajdują gdzieś tam w miarę po środku pomiędzy flagami i ten trzeci jest już dosyć łatwo, myślę, widoczny po prostu na ścianie. W tym momencie potrzebujemy trzech osób. Myślałem, że będę musiał kogoś prosić o pomoc, ale po prostu wszedłem do takiego dosyć niepełnego serweru i tam kilka osób chciało już ten easter egg wykonać. Przekonaliśmy resztę serwera i przestaliśmy się zabijać i po prostu skupiliśmy się na odblokowaniu tego easter egga. W tym samym momencie po prostu musimy naraz wszyscy te zawory odkręcić. Umówiliśmy się na czacie, że o danym i danym czasie klikamy i odkręcamy te zawory i dzięki temu nam się udało. Wtedy odkręca się, wtedy wylewa się woda, że tak powiem, i ta kałuża powoli napełnia się i jest w niej coraz więcej wody. Jesteśmy coraz bliżej już wtedy do wykrycia rekina. W kolejnym etapie musicie znaleźć takie skrzynki pod ścianą i uwaga, je wszystkie trzeba zniszczyć. Może nawet jeden ładunek wybuchowy nie wystarczyć, potem trzeba jeszcze raz powtórzyć, żeby te wszystkie skrzynki zniknęły i uwaga, tam w rogu ściany znajduje się dziura. Dziura, do której musicie wrzucić jakiś ładunek wybuchowy, granat na przykład, który on tam wybuchnie w środku na dole i prawdopodobnie tego rekina naszego obudzi bądź zdenerwuje, nie wiadomo. Na szczęście następnie trzeba wrócić do tej kałuży i tam trzy osoby muszą zginąć od broni do walki wręcz, od jakiegoś noża, siekiery, czegokolwiek. Trzy osoby muszą w tej kałuży zginąć i po każdej kolejnej woda staje się coraz bardziej czerwona. Po jednej, po drugiej, po trzeciej już jest zupełnie czerwona i wtedy trzeba odczekać chwilę czasu i uwaga, chociaż jedna osoba, tak przynajmniej nam się udawało na serwerze, chociaż jedna osoba musi do tej wody wskoczyć i wtedy nasz rekin szybko wyskakuje, zjada co tam wszystko było w tej kałuży, te wszystkie resztki ciał innych i ta osoba, która tam była aktualnie, ginie i możemy przez kilka sekund takiego fajnego rekina zobaczyć. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. Jeśli tak, to zostawcie jakiś komentarz, łapkę w górę i spróbujcie sami to sobie odblokować. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!